Siemaneczko, to ja Woj3ex i witam was na kolejnym filmie na kanale. A dziś, jak widzicie, mamy kolejny odcinek naszej kariery Romą. I w dzisiejszym odcinku zagramy sobie spotkanie z Tottenhamem. Tak jak widzieliście w poprzednim odcinku, jeśli oglądaliście do końca, oni są bardzo wysoko w tabeli, bo na miejscu drugim. No i jest to oczywiście mecz na szczycie. My sobie teraz zrobimy trening. Niech będą to te szybkie strzały. Weźmy udział w konferencji. Ok, pochwal formę Zalewski. Dodatkowo umniejszymy występowi Abdulhamida. No i pochwalimy formę Pellegriniego. No i tak jak mówiłem wcześniej, my razem z Tottenhamem jesteśmy jak na razie niepokonanymi drużynami w Lidze Europy. Więc dziś zagramy sobie w takim składzie, przechodzimy do widoku taktycznego. No i lecimy z tym spotkaniem. Ale też teraz wchodzi South. South broni Vicario. Teraz Son. Podanie do Wernera. Werner nadal utrzymuje się przy piłce, podanie do Sona i niestety tracimy bramkę w 26 minucie tego spotkania. No niestety przegrywamy u siebie. No ale Son znalazł się tam, gdzie powinien. No i wykończył po prostu tą akcję. Oj, niestety teraz Maddison. Podanie do Sona i Son strzela na 2-0 w 33 minucie. I niestety nasza sytuacja nie jest zbyt dobra. I przegrywamy na Tottenham Stadium. Dejan Kulusevski i tracimy bramkę na 3-0. Przegrywamy już 3-0, a nie ma jeszcze przerwy. I zanosi się tutaj na naprawdę wielką porażkę. No niestety Ryan nie poradził sobie tutaj za dobrze. No, nie wiem, co tutaj się wydarzyło z nim. Dostał bramkę po krótkim słupku.
No i mamy teraz bardzo duży problem. Myślę, że będziemy musieli pójść w bank. Wprowadzimy sobie Dowbyka. No i do przerwy przegrywamy aż 3-0. Myślę, że tutaj trzeba zrobić pewne zmiany. Zejdzie Baldanzi. Zejdzie również El Shaarawy. Myślę, że środek obrony można by również wzmocnić. Tak samo tą lewą obronę. Wejdzie Celik. No i póki co to chyba tyle. Myślę, że ten środek pola również powinien zostać zmieniony. Wejdzie sobie może Paredes. No i zobaczymy, czy uda nam się jeszcze tutaj odrobić. No ale jakoś w to zbytnio nie wierzę, bo Tottenham atakuje. I to dosyć dobrze. Ale teraz ładna piłka. Matias Soule. Oj, Pellegrini. Ale wybija Romero. Proszę bardzo, Dowbyk przy piłce, podanie do Soule. Soule ładnie się urywa teraz. Ale podanie złe. Ale Vicario, ależ błąd. Wybija piłkę na rzut rożny. A miał bardzo dużo czasu. No i zobaczmy, czy uda się nam. A i ten rzut rożny no niestety się nie udał. Ale było jeszcze podanie do Soule, Dybala. No i właśnie. Tak to póki co wygląda. A z kontrą już idzie Tottenham. Maddison. Maddison. Pewnie pokusi się samemu. Nie. Podaje do Sona. A Son nie zamienia tej sytuacji na bramkę. Broni Ryan. Ale teraz urywa się Nikola Zalewski. Nikola Zalewski niestety zwolnił, ale wdziera się w tą defensywę. Ale strzał niezbyt mocny, broni Vicario. No i wynik się nie zmienia. O, Matias Soule. Matias Soule broni znów Vicario. W tej drugiej połowie na pewno my mamy więcej sytuacji, no ale nie zamieniamy tych sytuacji na bramki, a bramki są najważniejsze. Jeszcze Mancini, Soule, Dybala, Dybala podaje do Zalewskiego. Nikola Zalewski, Dowbyk, no ale wychodzi do tej piłki Vicario. Dowbyk niestety nie zdążył oddać nawet strzału. Okej, prawie, można powiedzieć, że ostatnia akcja tego spotkania. Dybala w polu karnym. Dybala przekładanka, wybija to Porro.
Schodzi Son, na pewno bohater dzisiejszego spotkania. Dośrodkowanie, ale znów niezbyt udane. Zbiera tą piłkę Zalewski, podanie do Dybali, no i Yves Bissouma czyści. No i niestety, to jest koniec tego spotkania. Przegrywamy 3-0. Na pewno w pierwszej połowie zasłużyliśmy na to, by po pierwszej połowie zasłużyliśmy na to, by przegrywać, ale druga połowa chyba była dużo lepsza w naszym wykonaniu. No i w drugiej połowie to my przeważaliśmy. U nas na boisku najlepszy Matias Soule, później Paulo Dybala, Mats Hummels, Stout, El Shaarawy. Nie popisał się niestety Cristante, Baldanzi, Angelino 4-8, Mancini 5-9, no ale w obronie to tam nie było za dużo. W drugiej połowie oczywiście. Jest Ryan 4-3. No i chyba w następnym spotkaniu swoją szansę, ponowną szansę dostanie po prostu nasz rezerwowy bramkarz, czyli Mile Svilar. No i niestety w Lidze Europy już nie jesteśmy niepokonani. Tutaj sobie zachęćmy Zalewskiego. Zalewski jest naprawdę bardzo dobrym piłkarzem i gra bardzo dobrze. I myślę, że jak sprowadzimy tego Jonathana Davida, to ta ofensywna gra będzie wyglądać dużo lepiej. Może i mógłby przyjść lepszy zawodnik niż Jonathan, ale jak on się rozwinie, to będzie naprawdę świetnym zawodnikiem. I co? 46 tysięcy będzie zarabiał Jonathan David. Zobaczmy, ile zarabia ogólnie nasz najlepszy zawodnik, bo tego nie sprawdzałem. A nasz najlepszy zawodnik zarabia 80 tysięcy Dybala, 64 tysiące Dowbyk. No myślę, że możemy ściągnąć za takie pieniądze Davida. Więc przechodzimy sobie do transferów. Jonathan David, zaakceptuj ofertę. No i przychodzi. Znaczy wiadomo, nie teraz, a przyjdzie dopiero jak się zacznie okno transferowe. Ale zaklepaliśmy sobie już tego zawodnika. Na pewno zaoszczędziliśmy na nim trochę, bo kończył mu się kontrakt. Mamy też Hermoso. Tutaj plan rozwoju, więc sobie zobaczmy. 83 overalla ma Mario.
I damy mu najkrótszy, czyli obrońca. No a teraz czas na spotkanie z Atalantą Bergamo, do której tracimy ile punktów? Tracimy punktów aż 5. Warto byłoby wygrać. Możemy na punkt przybliżyć się do Lazio, ale będzie oczywiście bardzo ciężko. Zobaczmy, kogo ma Atalanta. Mają De Ketelaere, mają Lookmana, oczywiście Ederson, Pasalic, Scamacca, Kossounou na ławce, Zaniolo tam na ławce również był. No i weźmy sobie udział w strzelaniu, nie, w treningu, przepraszam, niech będzie to stałych fragmentów gry. No i co, przechodzimy do tego spotkania. Myślę, że tego już nie będziemy oglądać. Szybka symulacja. No i remisujemy 0-0. Zagraliśmy naszym teoretycznie najmocniejszym składem. Znów zagrał dobrze Ryan. Wiem, że miałem dać zagrać Svilarowi, ale dajmy szansę Ryanowi i on to przegra. Svilar swoją szansę dostanie w pucharach. Albo nawet może teraz. Jeszcze to jest Lefe. Twoje żądania są nie na miejscu. A jak widać, Ryan zgarnął tytuł zawodnika meczu. Więc przechodzimy teraz do spotkania z Lecce. Weźmy sobie oczywiście udział w treningu, wrzutki w pole karne. Analiza drużyny przeciwnej, kogo oni tu mają. Na przykład jest Gilbert na prawej obronie, który grał gdzieś tam w lidze francuskiej. Na ławce Filip Marchwiński. No ale tak poza tym jest oczywiście jeszcze Falcone, Baschirotto. Ale tak poza tym to nie mają jakichś tutaj bardzo dobrych zawodników. Zróbmy sobie zmiany. Zagra Svilar. Zagra również Mancini. Zagra Dachl. Oraz na prawym skrzydle zagra Soule. No i za Cristante zagra sobie może Lefe. Przechodzimy do tego spotkania. Szybka symulacja i wygrywamy 3-0. Strzela Hummels, Cristante i El Shaarawy. Jak zagrał Zalewski, że został zmieniony? 6,5, ok. Czyli nie był taki zły występ, ale został zmieniony w przerwie. Po przerwie, ok.
Nie ma źle. Nie ma źle. Przechodzimy dalej i zagramy teraz z Bragą. Ok, Braga ma miejsce ósme, punkt mniej od nas. Zobaczmy, jakich zawodników ma Braga. Mają na przykład Brumy, Ricardo Orte. No, myślę, że z nimi powinniśmy wygrać. Był tam również chyba João Moutinho, który grał niegdyś w Wolverhampton. Wrzutki w pole karne. Konferencja prasowa, weźmy udział w niej. Pochwalmy formę Paulo Dybali. Zachęćmy Hermoso. I naucz pokory Dowbyk. Dowbyk dostaje prawdopodobnie jedne z ostatnich szans. I znów, tak jak mówiłem, w Lidze Europy będzie grać. Svilar zagra sobie, w poprzednim meczu zagrał całkiem nieźle, więc dlaczego ma szansy nie dostać? No i myślę, że Dahl również może zagrać. No i to tyle zmian. Przechodzimy do tego spotkania, gramy z Bragą i remisujemy 1-1. Gola dla nas strzela El Shaarawy, dla Bragi Bruma. No ale niestety to jest tylko i wyłącznie remis. Zalewski 7-4 chyba miał asystę w tym spotkaniu, że taka wysoka ocena, ale nie wygląda to za dobrze. Więc teraz czas na ostatni mecz ligowy. W dzisiejszym odcinku zagramy z Como, które jeśli ktoś ogląda mnie dłużej, no to wie, czemu jest znane. Była oczywiście seria, a Como ma bardzo ciekawy skład. Mają na przykład Belottiego czy Cutrone, Pepe Reina również na bramce, Nico Paz na ławce, Audero na ławce. Wygląda to ciekawie. Miejsce 16 zajmuje zespół prowadzony przez Cesca Fabregasa. Weźmy sobie wrzutki w pole karne. Nowy e-mail od zarządu. Prognozy nie są obiecujące. Okej, oni chcą, żebyśmy uzyskali 25 meczów z co najmniej jedną strzeloną bramką w tym sezonie. Jeszcze mamy sprzedać tych dwóch piłkarzy. Mamy zwiększyć poziom doświadczenia, co raczej się nie uda. Chociaż z czasem ten poziom będzie się zwiększać raczej.
A ja myślę, że teraz dostanie szansę Ryan. Zmienimy również środek pola. Tu zagra Pellegrini na dziesiątce, a tu zagra Paredes i Lefe. Kiedy mają zagrać, jak nie w tym spotkaniu? No i więcej zmian nie będzie. Szybka symulacja. Udaje się nam wygrać 2-1. Hummels i Pellegrini strzelają bramki. Zalewski nota 7-0. Dybala 8-0. Dowbyk nawet nie powąchał murawy. No i co? Myślę, że teraz przejdziemy sobie do podsumowania tego, jak wyglądała nasza sytuacja w tabeli. Tracimy 2 punkty do Fiorentiny, ale punkt do Atalanty Bergamo. No i mamy tyle samo punktów, co nasz lokalny rywal, czyli Lazio. Juventus 4 punkty pod nami, 5 punktów pod nami Milan. Ok, zobaczmy sobie Puchar Włoch, czy już mamy przeciwnika. Aha, bo to jest chyba pierwsza runda, albo nie. Nie no, raczej tak, to będzie jakaś jedna z pierwszych rund. Tylko się tutaj coś zbugowało. I pokazuje nam główną taktykę. Więc wydaje mi się, że to będzie jakaś jedna z pierwszych rund. Jakaś runda wstępna lub runda, no jedna z pierwszych rund. Więc przejdźmy sobie teraz do Ligi Europy. Mamy miejsce siódme, więc póki co utrzymujemy się w tej strefie, gdzie nie trzeba grać dodatkowych play-offów. No ale punkt straty do nas ma Braga, więc trzeba naprawdę uważać. No i chyba do sprawdzenia mamy tylko tyle. No więc co, widzowie? Ja wam za dzisiaj dziękuję, że byliście. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Dzięki, że byliście i cześć!